To ten dzień. To moment, na który wszyscy czekali. Miał być to specjal z okazji 10 tysięcy subskrypcji, ale kanał poszedł bardzo mocno do góry i jest już ponad 25 tysięcy subskrypcji. Chciałbym wam wszystkim podziękować, bo nigdy nie sądziłem, że możemy dobić do aż tylu subskrypcji. Odkąd tworzyłem moje filmy, zawsze robiłem albo jakieś fabuły, albo poradniki oraz też czasami wpadały jakieś shortsy. Ostatnio dużo wyświetleń weszło na shortsach, ale także i niektóre filmy zyskały bardzo dużą ilość wyświetleń. Pamiętam ten moment, kiedy stworzyłem mój kanał i patrzyłem, że mam te 0 subskrypcji. Wtedy pamiętam, że stworzyłem sobie 10 kont na Google, aby mieć już tych 10 subów, żeby to nie było takie na przykład jeden albo dwa subskrybenty, bo od zawsze chciałem jakoś nagrywać takie filmy, ale właśnie nigdy nie wiedziałem za bardzo o czym, jaki zrobić temat, żeby się to wbiło i jak zyskać dużo subskrybentów.
Te 2,5 roku temu nigdy bym nie pomyślał, że w bardzo krótkim czasie możemy dobić do aż tylu subskrypcji. Bardzo się cieszę, że podobają Wam się moje filmy i na pewno będę chciał robić ich więcej. Kanał w tym miesiącu rozrósł się bardzo szybko. Jeszcze 10 dni temu było 10 tysięcy subskrypcji, a dzisiaj już jest 26 tysięcy. Długo zastanawiałem się, co zrobić na tym specjalu, ponieważ nie miałem zupełnie pomysłu, jak to poskładać, co powiedzieć i tak dalej, ale chciałbym podziękować wszystkim moim widzom, a szczególnie tym, którzy oglądali wiele moich filmów oraz byli na moich live'ach. Dla Was, dla moich widzów mam specjalne dwie niespodzianki, o których dowiecie się na końcu tego filmu. Ostatni screen, który udało mi się znaleźć, to jest screen, gdzie miałem 23 subskrypcji, a kolejny to jest, gdzie miałem 23 tysiące subskrypcji. Już od początku, kiedy miałem 20 subskrypcji, zacząłem nagrywać filmy typu testuję jakieś teksturpaki albo przechodzę przez różne mapy w Minecrafcie. Wtedy też było bardzo dużo hejterów, którzy mówili mi, że nigdy nie uda mi się zdobyć nawet 1000 osób i dużej oglądalności, bo tamte filmy zyskiwały 10 do 20 wyświetleń, a od kilku dni to wszystko się bardzo, bardzo mocno zmieniło. Jeszcze raz dziękuję Wam wszystkim. A film, który macie w tle, to film sprzed ponad 2 lat o nazwie Horror Minecraft. Pewnie zastanawiacie się, co nowego będzie niedługo na kanale. Chciałbym jeszcze raz zrobić jeden wielki poradnik z metody Perworld Server, którą sam znalazłem i poskładałem w całość, bo wiele osób właśnie tej metody zaczęło używać i bardzo Wam za to dziękuję. Znalazłem jeszcze drugą metodę, a dokładnie to metodę, przez którą można zrobić wiele botów Discord w bardzo prosty sposób i to całkowicie swoje, nie jakiś bot ghost z jakimiś napisami, że made with bot ghost, tylko prawdziwe własne boty i to praktycznie na zawsze i można mieć wiele botów na jednym serwerze, a serwer może być nawet z Minecrafta. I nie, nie jest to taki zwykły plugin, tylko mogę Wam na razie tylko tyle zdradzić, że jest to w pluginie script, więc pewnie wiele osób już może się zastanawiać i domyślać, o co dokładnie chodzi, ale o wszystko o funkcjach i o innych rzeczach będzie na pewno w przyszłości na kanale.
Także w zwiastunie było coś o odcinkach w prawdziwym życiu. Na pewno to będzie, ale to pewnie bardziej w wakacje albo jakoś przed wakacjami. A na razie będziemy robić jeszcze jakiś content z gier i oczywiście wszystko będzie w jeszcze lepszej jakości, będzie jeszcze więcej tych różnych gier. A jeśli macie jakieś propozycje na nowe odcinki, na nowe serie czy cokolwiek, to oczywiście macie kartę komentarzy, w której możecie napisać dosłownie wszystko, co byście chcieli pozmieniać, co można by było jeszcze dodać. Ja z chęcią te komentarze poczytam, więc naprawdę warto coś tam napisać. Uwaga! Ważna informacja dla wszystkich fanów mojego kanału, ponieważ oficjalnie ogłaszam, że ponownie startuje mój Discord KRZYS Official, który po kilkumiesięcznej przerwie z powrotem startuje i już jest całkowicie gotowy, odremontowany. Oczywiście link do Discorda w opisie. Macie tam między innymi ankiety, społeczność, gdzie możecie się podpytać innych osób o coś, pogadać o filmach, zaproponować jakieś nowe filmy i oczywiście śledzić tam bieżące ogłoszenia o kanale, streamy oraz filmy, więc naprawdę warto tam wbijać. Mówiłem wam, że na końcu będą dwie niespodzianki. Pierwszą niespodzianką jest to tylko dla was, dla moich widzów, najlepsza ranga na moim serwerze blockcraft.gmhst.pl, czyli FanKrzys na całe 3 dni. Możecie ją odebrać pod komendą kod KRZYS YouTube. A drugą nagrodą jest coś, co wam bardzo się przyda na pewno na wasze serwery Minecraft, czyli jest to jedna darmowa paczka wybrana przez was od nas z vercode.pl. Oczywiście aktualnie tych paczek jest dość mało i niektóre są płatne, niektóre nie. Możecie sobie wybrać praktycznie każdą paczkę płatną i możecie ją dostać całkowicie za darmo. Ale uwaga, dopiero ta opcja będzie dostępna od 1 marca i pewnie zastanawiacie się, dlaczego dopiero od 1 marca. Otóż dlatego, ponieważ tych paczek jest na razie bardzo mało, a chcielibyśmy, żebyście mieli szeroki wybór na własne paczki i na rozwijanie własnych serwerów Minecraft, a więc ta opcja będzie dostępna dopiero od 1 marca do 31 marca, ale warto przeczytać kartę społeczności na moim kanale, ponieważ tam o tym będą szczegóły 1 marca. Jak zakończyć ten specjalny odcinek? Kanał się bardzo mocno rozwinął i na pewno będzie się dalej rozwijać. Planuję już wkrótce zrobić jeszcze więcej filmów, oczywiście z poradników z Minecrafta, ale i nie tylko, z innych gier oraz w ogóle inny content niż z gier. Oczywiście też częściej będą live'y, a już w wakacje startujemy z wielkim daily na kanale. Dziękuję wszystkim osobom, które obejrzały ten film i jeszcze raz dziękuję za dobicie do takiej wielkiej ilości subskrypcji. Do zobaczenia już niebawem w kolejnym filmie. Siemano!
Dobra, słuchajcie, dzisiaj zwiedzimy sobie tajemniczą mapę. O, tutaj już mam serwer, gdzie... O, jest teraz dostępny. No to co? Wejdziemy sobie na ten serwer i zobaczymy tajemniczą mapę. Co to tak naprawdę jest? Okej, dołączenie do świata, dołączenie do świata. Co się stało? Okej. O, mam tutaj... Mam ten bloczek jeden. Jestem jakby na takim czymś, dobra. Pobrałem tą mapę z internetu, w ogóle nie wiem, co tutaj jest. A na serio myślę, że będzie na serio dużo bloków i takich innych, bo to jest niby mapa backroomsów. To te chmury tak robią z tymi... Dobra, to się w ogóle nie zgadza, nieważne. O, jest, jest. Ej, okej, przedostałem się przez niewidzialną ścianę, słuchajcie. Przedostałem się przez niewidzialną ścianę. Co? A ja tutaj mam ten... Tutaj nie mogę nic zbudować, przepraszam, dobra, nieważne, ale okej. Słuchajcie, przedostałem się. Nie mogę tutaj nic zbudować, tutaj widzimy jakąś datę. Ale okej, jest. Uuu. O, stamina master. Tutaj... Czekajcie, to wygląda mi na jakieś mody. Na serio. O! Ej, to mi się podoba, to mi się podoba. I na serio tak ciągle będzie, to wiadro lawy, wiadro wody, jakiś taki podstawowy kilof. O, złoty miecz nawet mamy. Dobra. I tutaj coś się tutaj stało. Dobra, nieważne. Okej, czy mamy złoty mieczyk?